Hej, cześć, siemanko, z tej strony Jurajski Staś. Dzisiaj będziemy karmić pielęgnice Pawiookie. Karmię je granulkami dla pielęgnic pawiookich. Zobaczycie, jak się rzucą. O, tak widać fajnie. Widzicie, jak wyskakują? Widać, że są głodne. No, jedzcie, jedzcie. Wysypię im już tam całe jedzenie. No. Widzicie, jak jedzą? Głodne są. Mają około... Najmniejsza ma około ośmiu centymetrów, a największa gdzieś z dziesięć. A właśnie dziesięć takich pielęgnic pawiookich. Parę razy dziennie dostają jedzonko. Wszystko jest dobrze. No, fajnie rosną. A więc to by było na tyle z mojej strony. Może następne będzie karmienie skalarów, molinezji, yy, gurami. No, tak myślę. To by było na tyle. Żegnam.